Który memecoin wystrzeli? Dogecoin, Shiba Inu czy nowy gracz X Y Z Verse? Meta mówi nie Bitcoinowi, Zuckerberg i akcjonariusze odrzucają rewolucję finansową. Fuckcoin wchodzi z hukiem. Nowy memecoin na Solanie podbija wyobraźnię rynku. XChat od Muska. Czy nowy superkomunikator z szyfrowaniem jak Bitcoin zdetronizuje Messengera? Wieloryb wchodzi do gry. Jedna transakcja wywołuje lawinę na rynku Mask. Pi Network stawia na realne zastosowania. Czy sto milionów dolarów zmieni wszystko? Korea Południowa na rozdrożu. Wybory, które mogą zmienić losy kryptowalut. Brytyjska rewolucja, I G jako pierwsza giełdowa firma, oferuje handel kryptowalutami spot.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Który memecoin wystrzeli? Dogecoin, Shiba Inu czy nowy gracz X Y Z Verse? W świecie kryptowalut trwa nowe rozdanie, a na jego czoło wysuwa się niespodziewany kandydat. Podczas gdy Dogecoin i Shiba Inu wciąż przyciągają uwagę dzięki swojej rozpoznawalności, inwestorzy zaczynają spoglądać w stronę świeżego projektu o nazwie X Y Z Verse. I nie bez powodu. W przeciwieństwie do dobrze znanych rywali, X Y Z Verse dopiero debiutuje, ale robi to z rozmachem. Projekt łączy sportowy motyw, silną kampanię w mediach społecznościowych oraz współpracę z influencerami. Eksperci są zgodni. Taki miks może idealnie wpasować się w nadchodzący sezon spekulacyjnych wzrostów. Największym atutem X Y Z Verse jest jego przedsprzedażowy charakter i deflacyjna struktura. Część tokenów zostanie spalona, co ograniczy ich podaż, a dodatkowo przewidziano nagrody dla społeczności, co zwiększa zaangażowanie użytkowników. Jeśli projektowi uda się wejść na duże giełdy i utrzymać zainteresowanie, jego wartość może szybko wzrosnąć. Dogecoin w ostatnich tygodniach przeżywał wzloty i spadki. Mimo pewnych korekt, jego miesięczny wynik pozostaje na plusie. Jednak wskaźniki techniczne sugerują możliwą konsolidację. Z kolei Shiba Inu notuje niewielkie wzrosty, ale ogólny obraz wskazuje na dużą zmienność i presję sprzedażową. To właśnie w tej przestrzeni pojawia się X Y Z Verse, nowy meme coin z potencjałem na gwałtowny wzrost. Jeśli rynek ponownie zwróci się ku spekulacyjnym aktywom, a marketing projektu zadziała zgodnie z planem, może on zająć miejsce obok największych. Czy czeka nas narodziny nowej legendy świata kryptowalut? Czas pokaże, ale inwestorzy już teraz ostrzą sobie zęby na kolejną wielką okazję.
Meta mówi nie Bitcoinowi, Zuckerberg i akcjonariusze odrzucają rewolucję finansową. Czy gigant technologiczny jak Meta powinien inwestować w Bitcoina? Tego chciał Ethan Peck, entuzjasta kryptowalut i dyrektor w firmie Strive, który zaproponował, by spółka przeznaczyła część swoich miliardowych rezerw gotówkowych na zakup cyfrowego złota. Ale odpowiedź była jednoznaczna – zdecydowane nie. Podczas głosowania propozycję poparła jedynie niewielka część udziałowców. Większość, reprezentująca ponad pięć miliardów głosów, była przeciw. Zdecydowanym przeciwnikiem pomysłu był prawdopodobnie sam Mark Zuckerberg, który jako C E O posiada dominujący wpływ na decyzje korporacyjne. Peck argumentował, że trzymanie dziesiątek miliardów dolarów w gotówce jest ryzykowne w dobie inflacji i niskich stóp zwrotu z obligacji. Jego zdaniem bitcoin mógłby stać się zabezpieczeniem wartości, szczególnie jeśli alokacja byłaby niewielka, na przykład dwa procent, jak sugerowała wcześniej firma BlackRock. To nie był pierwszy raz, kiedy Peck promował bitcoina wśród gigantów technologii. Wcześniej próbował przekonać do tego samego Microsoft i Amazona. Microsoft już odrzucił pomysł, a teraz oczy inwestorów kierują się ku Amazonowi. Tam decyzja jeszcze przed nami. Choć najwięksi gracze na rynku technologii pozostają sceptyczni, nie brakuje firm, które postawiły na bitcoina. Według danych z serwisu Bitcoin Treasuries ponad sto instytucji na całym świecie uwzględniło B T C w swoich rezerwach. Meta, jak widać, na razie nie zamierza do nich dołączyć. Fuckcoin wchodzi z hukiem. Nowy memecoin na Solanie podbija wyobraźnię rynku. Na rynku kryptowalut pojawił się kolejny memecoin i od razu wzbudził emocje. Projekt nosi nazwę fuckcoin i został uruchomiony przez inicjatywę Moonshot na blockchainie Solana. To wydarzenie nie tylko przyciągnęło uwagę społeczności, ale także potwierdziło, że era żartobliwych, wirusowych kryptowalut trwa w najlepsze. Od początku kapitalizacja rynkowa Fuckcoina wynosiła nieco poniżej dziesięciu milionów dolarów. Projekt nie ujawnia jednak swoich twórców ani liderów, co dodaje mu nuty tajemniczości i napędza spekulacje wśród inwestorów. Tego typu nieprzewidywalność nie jest nowością w świecie meme coinów. Podobną drogę przeszły wcześniej Dogecoin, Pepe czy Bonk, które dzięki wiralowym kampaniom osiągały krótkotrwałe sukcesy. Wybór blockchaina Solana nie jest przypadkowy. Szybkość działania tej sieci i jej zdolność do obsługi ogromnej liczby transakcji sprawiają, że staje się ona naturalnym środowiskiem dla tego typu projektów. Choć wpływ Fuckcoina na większe kryptowaluty, takie jak Ethereum czy Bitcoin, pozostaje marginalny, to jego obecność wzmacnia pozycję Solany jako przestrzeni dla memecoinowej innowacji. Z punktu widzenia inwestorów instytucjonalnych, zainteresowanie Fuckcoinem jak na razie jest znikome. Projekt napędzany jest głównie przez społeczność i wirusowy marketing, czyli to, co zawsze stanowiło siłę meme coinów.
Brak konkretnej roadmapy czy fundamentów technologicznych czyni go bardziej loterią niż długoterminową inwestycją, ale to nie powstrzymuje entuzjastów. Czy fuckcoin zdoła utrzymać uwagę rynku? Tego nie wiadomo. Historia memecoinów uczy, że mogą one wznieść się wysoko w błyskawicznym tempie, ale równie szybko spaść w zapomnienie. Póki co, fuckcoin idealnie wpisuje się w gorący trend sezonu i potwierdza: w kryptowalutach wszystko może się zdarzyć. XChat od Muska. Czy nowy superkomunikator z szyfrowaniem jak Bitcoin zdetronizuje Messengera? Elon Musk wchodzi na nowy front walki o prywatność użytkowników internetu. Tym razem nie chodzi jednak o samochody, satelity ani sztuczną inteligencję, a o czat. Nowa funkcja na platformie X, dawnym Twitterze, nosi nazwę XChat i ma być prawdziwą twierdzą bezpieczeństwa. Komunikatorem szyfrowanym od początku do końca, inspirowanym rozwiązaniami z technologii stojącej za Bitcoinem. XChat nie jest tylko kolejną zakładką do prywatnych wiadomości. Musk zapowiada, że komunikacja będzie oparta na zaawansowanych protokołach, które skutecznie uniemożliwią komukolwiek, nawet samej platformie, odczytanie treści rozmów. Klucze szyfrujące będą przechowywane wyłącznie przez nadawcę i odbiorcę, co czyni rozmowę w pełni prywatną. Nawet jeśli ktoś zhakowałby serwery, nie będzie w stanie odczytać zaszyfrowanych wiadomości. Ale co z tym bitcoinem? Musk odnosi się do wykorzystywanych tam mechanizmów kryptograficznych, jak klucze publiczne i prywatne, czy podpisy cyfrowe, które gwarantują bezpieczeństwo i autentyczność danych. Choć wiadomości nie będą zapisywane w blockchainie, sama architektura szyfrowania ma działać na podobnych zasadach jak te, które zabezpieczają transakcje kryptowalutowe. Co jeszcze oferuje XChat? Między innymi wiadomości znikające, które samoczynnie się kasują, obsługę plików i multimediów w szyfrowanym środowisku, a nawet prywatne połączenia audio i wideo. Wszystko to oparte na nowej, specjalnie stworzonej infrastrukturze zbudowanej w języku Rust, znanym z bezpieczeństwa i wydajności. Czy XChat zrewolucjonizuje sposób, w jaki się komunikujemy? Może. Ale sukces nie będzie zależał wyłącznie od technologii, a od zaufania użytkowników i jakości wdrożenia. Musk rzuca rękawice takim gigantom jak Signal, WhatsApp czy Telegram. Czy użytkownicy ją podejmą? Odpowiedź poznamy wkrótce. Wieloryb wchodzi do gry. Jedna transakcja wywołuje lawinę na rynku Mask. Czasem wystarczy jeden ruch, by zburzyć równowagę całego rynku. Tak właśnie stało się drugiego czerwca, gdy anonimowy inwestor, znany w środowisku jako wieloryb, przelał ogromną ilość tokenów Mask na giełdę Binance. Wystarczyło kilka minut, by cena tej kryptowaluty zanurkowała o siedemnaście procent. Cała operacja objęła ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy tokenów Mask, czyli równowartość około dwóch milionów dolarów.
I choć taki zastrzyk aktywów do giełdowego obiegu może wydawać się neutralny, rynek zareagował panicznie. Cena tokena spadła z niemal trzech dolarów do poziomu niewiele ponad dwa dolary trzydzieści centów. Dla analityków i inwestorów to jasny sygnał. Mniejsze kryptowaluty, zwłaszcza altcoiny, są wyjątkowo wrażliwe na działania największych graczy. W przeciwieństwie do Bitcoina czy Ethereum wystarczy jedna duża wpłata, by wywołać efekt domina. Co ciekawe, adres powiązany z tą transakcją miał wcześniej kupować tokeny po wyższych cenach, co oznacza, że operacja zakończyła się stratą sięgającą kilkuset tysięcy dolarów. Czy był to ruch paniki, czy celowa próba wywołania korekty? Tego nie wiadomo. Jedno jest pewne. Rynek kryptowalut pozostaje miejscem, gdzie emocje, niepewność i decyzje pojedynczych inwestorów mogą w mgnieniu oka przełożyć się na milionowe zmiany wartości. To przypomnienie, że w świecie cyfrowych aktywów każdy sygnał może wywołać burzę. Pi Network stawia na realne zastosowania. Czy sto milionów dolarów zmieni wszystko? Pi Network znów znalazło się w centrum uwagi kryptowalutowego świata. Po niedawnym debiucie tokena na giełdzie M E X emocje nie opadły, choć cena od dłuższego czasu krąży wokół sześćdziesięciu czterech centów, a próg jednego dolara wciąż pozostaje niezdobyty. Wielu inwestorów zadaje sobie pytanie, czy to chwilowy przystanek, czy trwała stagnacja. Eksperci zwracają uwagę na brak przejrzystości ze strony zespołu Pi Network. Rzadkie wystąpienia publiczne i brak szczegółowych planów rozwoju budzą niepokój. Niektórzy, jak doktor Altcoin, ostrzegają, że bez większego zaufania rynek może jeszcze zepchnąć wartość tokena poniżej pięćdziesięciu centów. Ale jest też iskra nadziei. Pi Network ogłosiło powstanie ogromnego funduszu inwestycyjnego o wartości stu milionów dolarów. Cel? Wsparcie projektów, które naprawdę wykorzystują token Pi, od mikropłatności w handlu, przez gry blockchainowe, aż po rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji. Taki ruch ma pomóc przekuć potencjał Pi Network w konkretne zastosowania. Jeśli inicjatywa się powiedzie, token może w końcu przekroczyć magiczną granicę jednego dolara. Nie tylko na wykresach, ale i w świadomości inwestorów. Jednak nawet największy fundusz nie pomoże, jeśli projekt nie zacznie grać w otwarte karty z rynkiem. Pi Network znalazło się na rozdrożu. Albo stanie się przykładem udanej adopcji technologii, albo kolejnym altcoinem z dużymi obietnicami, które nigdy nie doczekają się realizacji. Korea Południowa na rozdrożu. Wybory, które mogą zmienić losy kryptowalut. Wybory prezydenckie w Korei Południowej, zaplanowane na trzeci dzień czerwca, to nie tylko polityczne starcie, to również moment przełomowy dla rynku kryptowalut. Po raz pierwszy w historii tego kraju obaj główni kandydaci zgodnie opowiadają się za deregulacją, wsparciem stablecoinów oraz legalizacją funduszy E T F opartych na aktywach cyfrowych. Tłem tego zwrotu są dramatyczne wydarzenia ostatnich miesięcy. Od odwołania prezydenta po próbie wprowadzenia stanu wojennego, przez kryzys zaufania po upadku Luna i U S T.
Teraz jednak, po latach ostrożności i ścisłego nadzoru, Korea Południowa szykuje się do nowej ery otwartości na kryptowaluty. Faworytem wyścigu pozostaje Lee Jae-myung, który proponuje stworzenie stablecoina powiązanego z narodową walutą, otwarcie koreańskiego funduszu emerytalnego na inwestycje w krypto oraz zniesienie przestarzałych regulacji bankowych, które ograniczają konkurencję na rynku giełd. Jego rywal Kim Moon-soo również popiera legalizację E T F-ów i większe zaangażowanie instytucji państwowych w aktywa cyfrowe. Nie chodzi tu jednak tylko o politykę. Według badań ponad jedna trzecia Koreańczyków przy wyborze kandydata kieruje się jego podejściem do kryptowalut. W kraju, gdzie aż osiemnaście milionów ludzi inwestuje w cyfrowe aktywa, to już nie jest niszowy temat. To realna siła polityczna. Na świecie również rośnie presja na regulacje. Stany Zjednoczone niedawno zapowiedziały nowe przepisy wymagające pełnego pokrycia stablecoinów. W Korei jednak zmiany są napędzane oddolnie, przez głos obywateli. Choć gospodarka kraju zmaga się z problemami, a stopy procentowe spadają, to właśnie rynek kryptowalut pozostaje źródłem nadziei. Innowacyjne projekty, dynamiczne giełdy i wysokie zainteresowanie technologią blockchain sprawiają, że Korea Południowa ma szansę stać się światowym liderem nowej ery finansów. Bez względu na to, kto wygra, cyfrowe aktywa już wygrały. Brytyjska rewolucja, I G jako pierwsza giełdowa firma, oferuje handel kryptowalutami spot. Wielka Brytania właśnie zrobiła krok, który może zdefiniować jej pozycję w świecie cyfrowych finansów. Platforma inwestycyjna I G, notowana na giełdzie w Londynie, ogłosiła, że udostępnia klientom detalicznym możliwość handlu kryptowalutami na rynku spot, czyli kupowania i sprzedawania rzeczywistych tokenów, a nie jedynie kontraktów spekulacyjnych. To pierwszy raz, kiedy tak duża, giełdowa firma z brytyjskim rodowodem wchodzi w handel kryptowalutami w sposób bezpośredni. Do tej pory I G oferowała jedynie instrumenty pochodne, takie jak kontrakty na różnice kursowe. Teraz jednak otwiera swoje drzwi na bitcoina, Ethera i inne mniejsze kryptowaluty, dając inwestorom dostęp do prawdziwych aktywów. Nową usługę zintegrowano we współpracy z Uphold, amerykańskim fintechowym graczem specjalizującym się w krypto. Dzięki temu użytkownicy I G mogą teraz inwestować w kryptowaluty bez konieczności opuszczania swojego ulubionego środowiska tradingowego obok akcji, walut czy surowców. Ten ruch to wyraźny sygnał. Granice między tradycyjnymi finansami a cyfrowym światem stają się coraz bardziej płynne. Inwestorzy już tego oczekiwali. I G po prostu odpowiedziało na rosnące zapotrzebowanie rynku. Ogłoszenie to zbiega się w czasie z działaniami brytyjskiego rządu, który pracuje nad stworzeniem kompleksowych regulacji dotyczących kryptowalut. W ostatnich miesiącach opublikowano dokumenty konsultacyjne dotyczące między innymi emisji stablecoinów i handlu kryptowalutami. Wszystko wskazuje na to, że Wielka Brytania przygotowuje się do nowej ery finansowej. Dzięki decyzji I G rynek zyskuje nie tylko nowego gracza, ale i ważny symbol, że kryptowaluty stają się integralną częścią współczesnych finansów, dostępnych dla każdego, a nie tylko dla technologicznych entuzjastów.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.